W Pallotti FM nadszedł czas spotkania z gościem, które już było od dawna zapowiadane. Od dawna to znaczy od wczoraj. <laughs> Jest z nami siostra Olena, prezentka. Dzień dobry, szczęść Boże, siostro.
Szczęść Boże, witam wszystkich bardzo serdecznie.
Spotykamy się, żeby porozmawiać o lednickim spotkaniu młodym. To już po raz 23 na polach lednickich spotkają się młodzi ludzie. Będzie spotkanie młodych pod Bramą Rybą i to już 1 czerwca, czyli za 3 dni wybiera się siostra.
Tak, obowiązkowo. <laughs> Wyjeżdżamy w nocy.
A już jest zaplanowany wyjazd.
Tak jest, wyjazd już jest zaplanowany, żeby dotrzeć tam na rano, dość wcześnie.
A to taka podróż męcząca troszkę, prawda? Bo to w nocy w autobusie.
Owszem, ale warto.
A to jest wyjazd od sióstr prezentek, tak?
<laughs>
Zorganizowany?
Zorganizowane tak naprawdę, można powiedzieć, dwa wyjazdy, bo moja współsiostra, siostra Aurelia, wyjeżdża z uczniami autokarem, natomiast ja z grupką młodzieży jadę na Pola Lednickie trochę, można powiedzieć, w innym takim wymiarze, dlatego że będziemy tańczyć.
Mhm. Aha. Zatem o tańcu zaraz porozmawiamy, tak, zgadza się. A ile tak w sumie młodzieży od sióstr się wybiera?
No, czyli autokar cały, czyli około 50 osób, no i ja mam grupkę 12-osobową.
No to ponad 60 osób.
Tak.
No pięknie, pięknie.
<laughs>
Siostro, dlaczego warto jechać?
To znaczy, tak jak mówią też organizatorzy, że ktoś, kto raz tam pojechał, to za rok wraca. Jest coś, jakiś fenomen tego spotkania, że ludzie i tylu ludzi, bo na przykład w zeszłym roku było 100 tysięcy, wracają ciągle na te Pola Lednickie, chociaż tak jak wspomniałeś, że niewygodna podróż, tak, ktoś jedzie 6, 7, 8 godzin całą noc, potem cały dzień na Polach Lednickich i z powrotem też wraca się prawie ledwo żywym. Dlaczego? Mi się wydaje, że widać, że osoby, które to organizują, czuć i w ogóle robią to dla Jezusa. I każdy tam może odnaleźć swój skrawek pola, tak? Pola Lednickie wtedy stają się takim dużym spotkaniem z Bogiem i z człowiekiem, drugim człowiekiem.
Tutaj mam ulotkę, siostra do nas przyniosła. Tak wygląda ulotka z Lednicy. Wiesz, że cię kocham. Takie hasło przyświeca tegorocznemu spotkaniu. Jak się siostrze podoba?
No to znaczy, tak jak organizatorzy też to taki zamysł, że każdy dobrze się czuje, kiedy jest kochany. I wiesz, że cię kocham, to myślę, że każdy lubi usłyszeć takie słowa. Natomiast nie zawsze mówimy sobie, a jeszcze rzadziej może uświadamiamy sobie tak na co dzień, że Pan Bóg nieustannie mówi do nas, wiesz, że cię kocham. I właśnie to hasło, jest taka piosenka, wiesz, że cię kocham, to tak naprawdę słowa Piotra, który powiedział do Jezusa. Natomiast w tym roku organizatorzy chcą, żebyśmy usłyszeli te słowa, że Jezus do mnie mówi, wiesz, że cię kocham. <clears throat> Myślę, że czasami <clears throat> zapominamy o tym, że właśnie, że to jest tak ważne, że usłyszeć, że wiesz, że cię kocham. No i też komuś powiedzieć. Myślę, że po tym spotkaniu więcej osób będzie mówić, że kocha <laughs> kogoś.
I wie, że jest kochana.
I wie, że jest kochany. Bo tylko wtedy tak naprawdę, kiedy czujemy tę miłość Bożą, możemy też innym powiedzieć, że kochamy.
To jest właśnie coś zastanawiającego w tym, że dopiero gdy sami czujemy się kochani, możemy się z tym dzielić. Wspomniała siostra, że jedzie na Lednicę w specyficznej formie, może nie formie, tylko w wymiarze, w celu, taki specyficzny cel, tak.
W wymiarze, nie wiem, <laughs> w celu, w innym tak.
Mam tutaj taki przeciek z nieoficjalnych źródeł, nie mogę zdradzić od kogo, ale przy okazji bardzo serdecznie pozdrawiamy siostrę Katarzynę Szubę, <laughs> która, tak, i to źródło właśnie podało, że siostra jest specjalistką od tańca i ja to podchwyciłem.
<laughs> Już wiem.
I teraz proszę siostrę, żeby się siostra z tego wytłumaczyła trochę.
No właśnie, jak wspomniałam, że jadę jako tancerz i już w zeszłym roku, który był moim pierwszym wyjazdem na Lednicę, jechałam z grupą taneczną. Przedtem długo chciałam właśnie pojechać na Lednicę, ale pewnie nie było jeszcze okazji, żeby pojechać jako tancerz i nie udawało mi się pojechać. Tańczyłam jeszcze przed klasztorem, po prostu lubię tańczyć. I te słowa, które święty Augustyn powiedział, że człowieku naucz się śpiewać i tańczyć, bo aniołowie w niebie nie będą wiedzieć, co z tobą zrobić, to dla mnie właśnie jest bardzo odpowiednim.
Wyraźny drogowskaz.
Tak. I jak już tutaj wspominałam przed jeszcze rozmową w studiu, że przed klasztorem, czy w klasztorze się dowiedziałam, jak przyszłam do sióstr prezentek, że prezentki nie tańczą. I było to moje wielkie tak, rozczarowanie.
Zakon nietaneczny.
Natomiast to okazało się, że to nie jest prawda, <laughs> bo w klasztorze też można rozwijać swoje pasje i wykorzystywać też na chwałę Pana.
No i z pomocą siostry teraz siostry już są taneczne.
Tak, siostry już tańczą. <laughs> Od swojej grupy diakonii tańca w Rzeszowie, którą prowadziłam, otrzymałam taką torebkę, na której napisali, czy wyszyli, wyhaftowali: jestem prezentką i tańczę. <laughs> Także to, czyli znaczące, że jestem prezentką i mogę tańczyć.
Tak, więc siostra też to hasło wprowadziła w życie.
Skąd u siostry ta pasja? Jak się to stało, że siostra się zainteresowała tańcem? W jakim wieku się to narodziło?
Mhm. To znaczy, no jak każda dziewczyna młoda, tak mi się wydaje, że chodziłam na dyskoteki i po prostu lubiłam tańczyć.
Nie, siostra na dyskoteki chodziła.
Tak. <laughs>
Nie wierzę.
Natomiast kiedy zaczęłam też...
Jeszcze z chłopcami siostra tańczyła.
No oczywiście. <laughs> Ale lubiłam takie tańce, znaczy można powiedzieć wolne, nie w parze, niekoniecznie tak.
Niekoniecznie w parze, okej. To trochę już się siostra trochę wytłumaczyła, dobrze.
Tak, dziękuję. <laughs> Natomiast kiedy bliżej zaczęłam właśnie zbliżać się do Pana Boga, do Pana Jezusa, to też takie wyjazdy młodzieżowe, no właśnie na których były obecny taniec, taniec integracyjny, modlitewny. I to tak naprawdę we Lwowie też taka młodzież, która właśnie z którą spotykaliśmy się i <clears throat> nas nauczyła tak naprawdę tańców. I co ciekawe, nauczył też takiego integracyjnego tańca, czyli Belgijka, który znany jest wszystkim, tak.
Popularna, tak.
Nauczyłam się tak naprawdę od ojca Salezjanina. Także był to duchowny, który nauczył tego tańca i pomyślałam sobie, że to jest no, w porządku, że to jest takie normalne, że siostry zakonne i księża tańczą. <laughs>
Dzisiaj przy realizacji pomaga nam Kacper, tegoroczny maturzysta. Kacper, była Belgijka na maturze, na studniówce? Przepraszam, na studniówce, nie na maturze.
Na studniówce była Belgijka. To jest...
<laughs> No, więc to...
Ja chodzę też do szkoły salezjańskiej, więc to jest
A, czyli
A, no to
takie...
pozdrawiamy wszystkich Salezjanów.
Tak jest.
<laughs>
Salezjanie chyba lubią Belgijkę.
głos zza szyby, tutaj z reżyserki. Dziękujemy ci, że potwierdziłeś. Belgijka obecna. Czy na Lednicy tańczy się Belgijka?
Właśnie, że nie.
Nie.
Na polach lednickich, chyba że gdzieś tam sami uczestnicy gdzieś tam przed oficjalnym rozpoczęciem mogą też tańczyć. Natomiast tańce lednickie są znane teraz, no mi się wydaje, że w całej Polsce, zwłaszcza po Światowych Dniach Młodzieży. To są tańce, które są wymyślane właśnie przez organizatorów lednickiego spotkania i pod muzykę siewców, siewcy ledniccy.
Dzisiaj siewców gramy na naszej antenie, więc wszystkich tych, którzy nas oglądają, zapraszamy, żeby też przełączyli się na nasz kanał internetowy.
No właśnie. <laughs>
Przepraszam, że wszedłem w słowo, ale musiałem.
Absolutnie. <laughs> Wszystko w porządku. Czy piosenki Tak, tak, Panie, która tak naprawdę obleciała też podczas Światowych Dni Młodzieży, też myślę, że świat, nie tylko Polskę.
Tak, spopularyzowana została.
Ale te tańce są właśnie, muzyka czy słowa zazwyczaj tak pasują do tego spotkania, do tematu spotkania w każdym roku, a ruchy właśnie bardzo proste i tak skonstruowane, żeby mogło zatańczyć jak największa ilość osób, czyli może tańczyć każdy i w jakimkolwiek miejscu. Tak? Te tańce są na tyle proste, szybko wpadają właśnie same można powiedzieć, w ciało, tak? <laughs> Że ciało zapamiętuje i wyrażają też te treści, które śpiewamy.
No może nawet ja bym się nauczył.
Myślę, że tak, tak.
Tak? A no to jak ja bym się nauczył, to chyba już wiadomo, że każdy.
Zapraszamy na Lednicę. Każdy.
Siostro, czy tańcem można się modlić? Bo dla niektórych jest to taka kontrowersyjna nieco sprawa.
Mhm. Wiem, też się z tym spotykałam często, że ktoś wprost mówił, jak tak można.
Mhm.
<laughs>
Nie chciałem w ten sposób <laughs> powiedzieć, ale rzeczywiście są takie opinie i często można je usłyszeć.
Natomiast powiem tak, może to będzie jakieś tam, nie wiem, zgorszenie, nie wiem, ale ja czasami, kiedy mam taki, nie wiem, natchnienie, to bywa, że tańczę sobie w celi swoje ulubione pieśni, oczywiście, które wielbią Pana. Dlaczego? Ponieważ całym ciałem, całym sobą można wielbić Boga, bo to jest pierwsze przykazanie. Będziesz miłował Pana Boga całym swoim sercem, całą duszą, ale tak naprawdę całą sobą, tak? Całym wszystkim, co można wielbić. Owszem, są strefy, które w jakiś sposób są zarezerwowane tylko dla modlitwy, tak jak modlitwa liturgiczna, tak?
Mhm.
Owszem, w Afryce może taniec jest tam jako element kulturowy, natomiast nie jestem za tym, żeby liturgia, tak jak my jesteśmy przyzwyczajeni, jakoś tam zawierała taniec.
Wpleciony.
Wiem, że zdarzają się też takie sytuacje, natomiast nie jestem za tym. No, owszem, jakoś tam bardzo się nie gorszy, w zależności jak, czy jeżeli to jest jako procesja z darami, bywa to i w zamkniętej grupie, no to w jakiś sposób jeszcze można tolerować. Natomiast raczej taniec widzę jako przygotowanie do spotkania z Panem Bogiem. To jest świetny moment na integrację, ale też na otwarcie się. Czasami młodzi ludzie właśnie potrzebują takiego momentu, żeby poczuć, że mogą nawet ciałem wielbić Pana Boga, poczuć siebie, żeby odczuć, jakby to powiedzieć, <laughs> swoje wnętrze poprzez też ruch. I to jest świetna jakby zabawa w cudzysłowie, zabawa w takim znaczeniu, żeby wyluzować, tak, znaczy młodzieżowym, tak, żeby młodzieżowo powiedzieć, żeby zrelaksować się i wtedy tak naprawdę, kiedy my tak naprawdę tak z nas te wszystkie napięcia zejdzie, możemy być sobą, bo często my się krępujemy siebie i człowiek jak staje taki na modlitwie bardzo taki sztywny, tak naprawdę Pan Bóg nie może tam dotrzeć, nie?
Dać upust swoim emocjom troszkę też. Napięcie zejdzie. Sztywny.
I poprzez taniec można tą barierę jakby przesunąć, zlikwidować, że człowiek staje takim, jakim jestem. Taniec też bardzo taki pozwala nabrać takiego dystansu do siebie, że owszem, nie wszystko mi się udaje, jak Mirek mówi, że nie wszystko muszę umieć na super, ale w tańcu jest to, że każdy może zatańczyć, wyrazić siebie tak, jak umie, jak potrafi. I tak mi się wydaje, że jak słyszysz muzykę, to chyba jednak same ciało się Poceny.
No coś Nóżka lata trochę, tak.
No, czyli to jest takie naturalne.
<laughs> No to jest naturalne, zgadzam się.
<laughs>
Siostro, jak siostra myśli, czy te lednickie pola właśnie ze względu na swoją formę są tak popularne? Powiedziała siostra, że 100 tysięcy ludzi tam jednak przyjeżdża i kto będzie raz, ten już wróci na pewno następnym razem.
Myślę, że popularność jest tych spotkań tak duża, dlatego że robi się tam coś dla Jezusa takim wielkim rozmachem. To znaczy jest dobra muzyka, jeżeli tam młodzież na przykład <laughs> lubi dobrą muzykę, tak, na żywo. Są tak zwane specyfekty różne, czyli czy te stroje, w których tam po drodze tysiąclecia zawsze jest jakiś właśnie program, który, czy artystyczny, który no, uwagę koncentruje, ale wszystko, co tam się dzieje, zmierza do jednego, do tego, żeby Jezusa uczynić swoim Panem swojego życia. Że to wszystko, co dzieje się na Lednicy, organizatorzy tak to animują, żeby to prowadziło do Jezusa. I myślę, że każdy młody człowiek poszukuje właśnie takich momentów, czy takich miejsc, gdzie może się zbliżyć do Jezusa. I to ta brama ryba, czyli przejście przez rybę, jest takim symbolem, że każdy może wejść w tą relację z Chrystusem. Każdy może uczynić Go swoim Panem. No i dlatego pewnie zrodzi się też ten cały ruch lednicki, <clears throat> że Lednica nie ogranicza się tylko do jednego spotkania, tylko są osoby, które żyją też tymi zasadami w ciągu całego roku. Też ci, którzy zwłaszcza jako wolontariusze, do czego bardzo serdecznie zachęcam właśnie do włączania się w ruch, no bo to jest bardzo duże przedsięwzięcie i którzy angażują się w to przedsięwzięcie, pomagają, no to też służą innym, ale tworzą razem to wielkie wydarzenie, które właśnie zmierza do tego spotkania z Jezusem.
Tutaj dostałem informację, że Rzeszów pozdrawia siostrę i za siostrą tęskni.
O, <laughs> ja też za wami tęsknię, to też pozdrawiam Rzeszów. No właśnie tam, jak pytałeś, czy w klasztorze tańczą, to w Rzeszowie były organizowane właśnie takie dni, tygodni, czy jak to można powiedzieć, przed Festiwalem Wiary, gdzie siostry z różnych zgromadzeń na rynku tańczyły. Także w Rzeszowie już tańczyłam na rynku i tam też właśnie diakonia uwielbienia Boga tańcem też razem na rynku. Tak właśnie sposób ewangelizowaliśmy. To jest też sposób na ewangelizację, bo pytałeś o, czy można wielbić Pana Boga, to też jest przez radość, przez ten taniec.
Nie tylko wielbić, ale też ewangelizować.
Tak.
Pozdrawiamy Rzeszów bardzo serdecznie. Siostro, ile trzeba czasu, żeby się nauczyć tych lednickich tańców?
Wystarczy jeden raz zobaczyć i już się tańczy.
A, no to nie jest to rzeczywiście nic skomplikowanego.
<laughs>
A kiedy trzeba zacząć, jeżeli chce się być takim animatorem taneczno-muzycznym?
No, najlepiej dołączyć do jakiejś grupy, która już wybiera się, czy jeździ na Lednicę. Tutaj w Krakowie jest grupa, szczerze mówiąc nie mam z nią kontaktu, ale do sióstr prezentek zawsze można się zgłosić. <laughs> My wyjeżdżamy razem z grupą taneczną z Morawicy. Pozdrawiam bardzo serdecznie panią Marzenę, która jest właśnie opiekunem tej grupy.
Pozdrawiamy.
Można oczywiście, jeżeli ktoś chce tańczyć na Lednicy, zapisać się na warsztaty, o których informują też organizatorzy na stronie Lednica 2000 i to odbywają się zazwyczaj czy w Poznaniu, czy w samej Lednicy. I po takich warsztatach już jest się wykwalifikowanym tancerzem lednickim. <laughs>
A kto może dołączyć i do grupy tanecznej, i do tej takiej animacji?
Każdy. Nie ma, są też osoby nie tylko bardzo młode, tylko bardziej dojrzale młodo. <laughs> To znaczy, że nie ma chyba ograniczeń.
Mogłem.
Tak, tak, tak.
Z moim wiekiem, bagażem.
O, tak, oczywiście.
Super.
<laughs>
<laughs> Bardzo mnie to cieszy. Siostro, dzisiaj pytamy naszych słuchaczy o młodość. Siostra pracuje z osobami młodymi, no i sama jest młoda. Jak siostra myśli, co jest w tym okresie najważniejsze, najpiękniejsze?
Tak, jestem młoda, to prawda, dziękuję za komplement. Co jest najważniejsze?
To było stwierdzenie faktu w tym wypadku.
<laughs> Wydaje mi się, że relacja. Relacje bardzo sobie młodzi, na przykład jak w szkole, czy kończą nasze szkoły, często mówią, że cieszę się, że poznałem tyle wspaniałych ludzi. I tak naprawdę relacja najpierw z Bogiem, relacja z drugim człowiekiem. Młody człowiek musi mieć relację. To coś, kiedy się zamyka w sobie, kiedy wyłącza się tak naprawdę ze środowiska, ze świata, to sam siebie gubi. To właśnie wtedy zaczynają się problemy, nie wiem, z czystością, z nałogami i tak dalej. Relacja, która jest bardzo głęboką. Nie chodzi mi o relacje tylko facebookowe. <laughs> Chodzi mi o relację żywą, to znaczy i tak naprawdę każdy człowiek tego jest spragniony. Wydaje mi się, że to jest jakiś klucz na przeżywanie młodości, relacja.
Realna w świecie nie internetowym, nie wirtualnym.
Tak. <laughs> Tak, tak.
Jak zachować młodość, siostro, nawet mając te kilka krzyżyków na karku więcej? Czy ma siostra jakiś przepis na to, jak się czuć młodym? Wiem, że wiek nie uprawnia, ale jakaś obserwacja?
No tak jak mówił papież, przebywanie z młodymi, ale to papież Jan Paweł II, <laughs> że jestem młody, dlatego lubię z wami być, bo z młodymi, bo sam czuję się młody. Natomiast wydaje mi się, że takim przepisem na młodość to jest wystrzeganie się narzekania. <laughs> I wtedy,
Wziąłem sobie do serca.
bo wydaje mi się, że jak zaczynamy narzekać, to znaczy, że się starzejemy. <laughs> Także do wszystkich młodych też apeluję, nie narzekajcie, bo w taki sposób bardzo szybko się starzejecie. <laughs>
<laughs> Siostro, jeszcze chciałem zapytać o Lednicę. Wspomina siostra, że jedzie na spotkanie młodych w przyszłym roku. Jest plan?
Tak, myślę, że tak. Dlatego, że to już jak mówi się, jak się złapie bakcyla, to już jakoś tam ciągnie, tak, na Lednicę.
Zapomniałem na wstępie powiedzieć, że siostra już gościła u nas w studiu.
Tak.
Dlatego dzisiaj dwa porankowe pytania nie padną, bo się już siostra z nich tłumaczyła, tak.
Już odpowiadałam. <laughs>
Odsyłamy do rozmów z mocą i spotkania z siostrami prezentkami. W takim razie, skoro nie będzie pytania o niebo i nie będzie pytania o ulubionego świętego, chciałbym zapytać, czego siostrze można życzyć?
Czego życzyć? Właśnie głębokiej relacji z Jezusem. Tego bym każdemu życzyła i chciałabym, żeby tego też życzyć mi. I myślę, że na koniec, jeżeli bym ja miałam komuś coś życzyć, to to, co będzie też na polach lednickich rozdawane te pieczęci jako symbol, że Jezus, Pan Bóg położył mnie mocną pieczęcią na swoim ramieniu, na swoim sercu i taką też pieczęcią chciałabym, żeby Bóg był w moim sercu. I tego też mogę życzyć słuchaczom.
Więc życzymy siostrze, życzymy naszym słuchaczom. Dziękujemy za wizytę u nas w studiu, opowiedzenie o tych wszystkich rzeczach związanych z Lednicą, z tańcem. No i cóż, życzymy siostrze szerokiej drogi w podróży, no i tego, żeby potem też wszystko się na miejscu udało i powiodło.
I dobra pogoda. <laughs>
A i dobra pogoda, owocnego przeżywania. Jeszcze raz dziękujemy i pozdrawiamy. Proszę przekazać też pozostałym siostrom nasze życzenia i pozdrowienia.
Dziękuję, przekażę i pozdrowienia właśnie też dla moich wszystkich współsióstr i dziękuję za zaproszenie.
Szczęść Boże.
Szczęść Boże.